Witam wszystkich na naszym nowym kanale Mysłowni. Zapraszam Was do obejrzenia pierwszego odcinka opowiadającego o moim nawróceniu, o mojej relacji z Bogiem. Dzisiaj będzie na poważnie, ale także opowiem Wam o nowym projekcie muzycznym. Zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka. Na początek chciałem Was zachęcić, abyście subskrybowali nasz kanał, żebyście wspomogli naszą akcję, ponieważ chcielibyśmy rozwijać się muzycznie. Tworzymy właśnie nowy projekt pod tytułem Mysłowni. Będzie to zespół muzyczny, który będzie promował pozytywne treści, muzykę religijną, muzykę autorską, ale też różne liczne przedstawienia, oratoria. W tej chwili pracujemy i kończymy już płytę muzyczną, autorską, akurat moją, która będzie zawierała treści właśnie religijne. Będzie to muzyka dla osób, które poszukują Boga, będą to teksty dla osób, które chcą zatrzymać się na chwilę i przemyśleć swoje życie. I myślę, że ta płyta będzie wywoływała pozytywne emocje. Muzycznie będzie to szeroki miszmasz, miks muzyczny, będzie to muzyka pop, rock, reggae, folk, ballady, jak i utwory szybkie, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Będą też to czytania biblijne, więc będzie to takie słuchowisko, w sumie prawie 22 pozycje muzyczne, bardzo dużo, więc koniecznie wesprzyjcie nas, dajcie nam suba, łapkę do góry. Póki co zapraszam Was właśnie na odcinek na temat mojego nawrócenia, mojej relacji z Panem Bogiem, więc tak jak powiedziałem, będzie na poważnie, zapraszam do oglądania. Na początek opowiem Wam o moim dotychczasowym życiu. Otóż jestem ojcem trójki dzieci, jestem też mężem żony Justyny. Mam firmę, agencję artystyczną, która zajmuje się imprezami okolicznościowymi. Już ją prowadzę 15 lat. Mam też swój zespół grający muzykę disco dance. Jest to zespół Gesek. Gramy bardzo dużo koncertów, nasze utwory są też w różnych mediach. Więc tak można powiedzieć, że nigdy mi nic tak naprawdę nie brakowało. Jeżeli chodzi o sprawy religijne, to byłem takim zwykłym, codziennym katolikiem, niedzielnym można powiedzieć katolikiem, chodzącym raz na jakiś czas do kościoła, do spowiedzi, ale nie przeżywającym tej wiary tak w sposób taki bardzo głęboki. I co takiego wydarzyło się, że Pan Bóg upomniał się o mnie, sprawił, że zacząłem myśleć, że zacząłem się zastanawiać. Tak naprawdę nie do końca chyba byłem szczęśliwym człowiekiem, zniewolonym przez różne po prostu rzeczy, które mi przeszkadzały w normalnym życiu.
Bóg obdarzył mnie dużą łaską. Na pewno przyczynił się do tego wypadek samochodowy. Mieliśmy bardzo poważną kolizję. Zderzyliśmy się z tirem, który zgniótł całkowicie jedną część samochodu. Samochód w tej chwili już jest oczywiście, poszedł do kasacji, ale my przeżyliśmy, więc to dało też wiele do myślenia, ale nie zmieniło jeszcze na 100% mojego życia. W krótkim czasie pojechaliśmy na urlop do Turcji całą rodziną i nie wiem dlaczego, ale coś mnie tknęło, żeby wziąć ze sobą Biblię i ją po prostu zacząć czytać. A uwierzcie mi, byłem osobą, która nigdy nie czytała Biblii i nie chciała po prostu tego robić. Mówiąc wprost, po prostu mnie to nudziło i zawsze odkładałem to po prostu na przyszłość. Jednak tutaj postanowiłem to czytać i śmiesznie to tak jednak wyglądało, że tutaj leżąc sobie pod palmami, na jakimś leżaku, pijąc drinka, czytam sobie po prostu Stary Testament, który jest bardzo ciężką księgą dla takiego laika. Jednak ja zacząłem czytać i coś zaczęło we mnie kiełkować, bo jest właśnie napisane, że te Słowo Boże po prostu zakiełkuje. I tak właśnie we mnie było. Myślę, że to Słowo Boże w jakiejś formie zaczęło mnie po prostu zmieniać. Sprawiło, że zacząłem zastanawiać się nad swoim życiem, nad swoimi grzechami i wprawiło mnie też, można powiedzieć, w takie uczucie strachu. Mniej więcej po miesiącu ten strach tak się narastał, że już nie mogłem spać. Postanowiłem umówić się do księdza na spowiedź generalną z całego życia i przygotowałem się do niej 3 tygodnie. Spisałem wszystko sobie na kartce, więc byłem przygotowany na tip-top. I ta spowiedź była, tak można powiedzieć, twarzą w twarz. Podczas tej spowiedzi całkowicie się uwolniłem. Całkowicie moja dusza została uzdrowiona, ale także moje ciało. Tutaj zaznałem prawdziwego uzdrowienia. Wręcz czułem, i nie jest to wymyślone, po prostu takie ciepłe fale, ciepłe dreszcze, ciepłe mrówki, które przechodziły przez całe moje ciało od góry do samego końca. I nawet podzieliłem się tym doświadczeniem z księdzem. I te fale i ta ciepła energia była przez 3 godziny jeszcze po spowiedzi, więc zostało to w mojej pamięci i w mojej duszy. Sprawiło, że byłem wolny, byłem szczęśliwy i byłem lekki jak ptak. Po tym oczywiście zacząłem czytać nagminnie Pismo Święte. Zacząłem studiować właśnie literaturę religijną, liczne książki, konferencje, YouTube z treściami właśnie religijnymi i zacząłem po prostu się dokształcać. Natomiast przyszły kolejne problemy, przyszły problemy związane z moją niewiarą, czyli obudziły się po prostu wątpliwości, obudziły się różne pytania po prostu. Każdy człowiek zastanawia się, dlaczego jest zło na świecie, dlaczego jest tyle cierpienia, dlaczego rodzą się dzieci chore, dlaczego są wojny.
Po prostu się nad tym zastanawiamy, ale w miarę możliwości, w miarę modlitwy, czytania, Pan Bóg i Duch Święty przysyłał mi liczne odpowiedzi i po prostu dawał mi ludzi na mojej drodze, którzy pomagali mi, nauczyli mnie różnych rzeczy, różne książki, które otworzyły moją głowę, mój umysł i sprawiły, że już nie miałem takich po prostu problemów. To był długi proces, to trwa nadal, ale już nie jest takie uciążliwe jak kiedyś, nie? Więc jest to bardzo pozytywna zmiana. W tej chwili też już przeszedłem kurs Alfa, który też otworzył mnie i pomógł mi w poukładaniu swojego życia. W tej chwili jestem też we wspólnocie domowego kościoła wraz z moją małżonką. Jestem też w scholce parafialnej w katedrze, gdzie od 2,5 roku gramy razem z dziećmi na mszach świętych. Na tym kursie Alfa, o którym wspomniałem, który być może odbywa się też w waszych województwach, zapraszam was do udziału. Miałem możliwość wyznania, że Jezus jest moim Zbawicielem, jest moim Panem i w tym momencie odnowiłem też dary Ducha Świętego, które każdy z was dostaje na Chrzcie Świętym, ale podczas odnowienia te dary są tak jakby uwypuklone i odnowione, a czasami Duch Święty daje tak zwane cukierki. I tym takim cukierkiem, który po prostu był dla mnie, był dar łez. Oczywiście ja nigdy nie byłem osobą taką płaczliwą, rzewną. Byłem zawsze osobą mocną, zdecydowaną. Parłem do przodu i nie miałem czasu się zastanawiać. A tutaj nagle łzy podczas modlitwy. Po prostu jest to dar, który wyskakuje nagle. Modlisz się na przykład, czytasz ten pismo i zaczynasz po prostu płakać, zaczynasz zastanawiać się nad swoim życiem, zaczynasz się oczyszczać. To jest dar, który jest po to, żeby człowiek się po prostu oczyścił. Wszelkie zmiany, które nastąpiły po moim tak zwanym nawróceniu, są naprawdę widoczne gołym okiem. Przede wszystkim sprawy grzechów. Jest ich zdecydowanie mniej. To nieprawda, że już nie będziemy grzeszyć, tak? Ale prawdą jest to, że będziemy mieli siłę i motywację na to, żeby się po prostu zmieniać, żeby być po prostu lepszym człowiekiem, żeby po prostu grzeszyć mniej, żeby mieć siłę na to, żeby osiągnąć zbawienie, bo przecież jest to naszym celem, jest to nasze życie jest naszą wędrówką, naszą pielgrzymką. To jest coś przejściowego. Wierzą w to wszyscy chrześcijanie, wszyscy katolicy. Kolejnym takim namacalnym dowodem jest to, że po prostu stałem się człowiekiem spokojnym, mniej nerwowym. Zauważa to moja przede wszystkim rodzina. Nie kłócę się z żoną. Wszelkie problemy załatwiamy w sposób ugodowy. Szybko, nie ma cichych dni tak zwanych. I to jest też motywacją dla mnie, że moja rodzina jest po prostu, staje się lepsza. Nasz tak zwany kościół Jest na początku właśnie w naszych rodzinach, w naszym domu i musimy o to dbać, o relacje międzyludzkie, zarówno z osobami trzecimi, jak i z naszą rodziną. To jest bardzo istotne. Też to zrozumiałem, bo wcześniej było bardzo różnie. Kolejną zmianą jest to, że na przykład nie przeklinam. Kiedyś przeklinałem, a teraz nie jest mi to po prostu potrzebne i jestem całkowicie wolny od tego. Inną zmianą jest to, że Bóg daje mi umocnienie. Byłem zniewolony na przykład od robienia pieniędzy, kasy, kariery. To wszystko zajmowało mi masę mojego życia, pogoń za pieniędzmi. W tej chwili po prostu nie to, że nie pracuję. Pracuję oczywiście dalej, rozwijam się, tworzę różne rzeczy, staram się być osobą kreatywną. To też oczywiście daje mi jakby pieniądze, tak? Bo praca daje pieniądze, ale nie jest to moim głównym celem. I jakby można powiedzieć, że uwolniłem się od tego, że Jezus mnie od tego uwolnił. Inną zmianą jest to, że po prostu namiętnie czytam Pismo Święte, sprawia mi to przyjemność, nawet te trudne księgi, Stary Testament, dużo rzeczy zrozumiałem. Pismo Święte przeczytałem od początku do końca, korzystam również z interpretacji ojców Kościoła, więc sprawia mi to po prostu dużo przyjemność. Msza Święta, jakby udział w tej mszy jest dla mnie czymś bardzo ważnym. Przeżywam tą mszę i uczestniczę w niej po prostu od początku do końca. Oczywiście zdarzają się też jakieś rozproszenia, ale jest ich zdecydowanie mniej i jestem świadomą osobą religijnie, świadomym po prostu katolikiem. Życzę Wam też, żebyście otworzyli się, żeby Bóg dał Wam właśnie taką łaskę, żebyście stali się szczęśliwymi ludźmi i tak naprawdę wolnymi, żebyście po prostu mieli siłę i motywację na to, żeby się po prostu zmieniać i żeby stawać się po prostu lepszymi, żebyście żyli Ewangelią, bo właśnie w Piśmie Świętym zapisane są wszystkie wskazówki i pewnego rodzaju drogowskazy, jak żyć, jak podążać tym życiem, żeby po prostu być dobrym człowiekiem. Życzę Wam wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.
W lekkim powiewie przychodzisz tu, jednym oddechem napełniasz mnie znów.